Monika Sułkowska, witam 6 listopada i zapraszam na informacje. Rada Miejska w Wałbrzychu w 2003 roku nadała tytuł honorowego obywatela miasta Szewachowi Weissowi. Tytuł ten dopiero po 9 latach Weiss osobiście odebrał z rąk prezydenta Romana Szełemeja podczas niedawnej wizyty w Wałbrzychu.
Na jeden dzień do Wałbrzycha zawitał gość, który, jak sam mówi, czuje się w tym mieście jak u siebie. Mowa o znanym na całym świecie m.in. byłym ambasadorze Izraela w Polsce Szewachu Weissie.
To nie jest tak, że pan profesor przyjechał dlatego, że jest ten prezydent, ale sądzę, że dlatego, że ma takie miłe, pozytywne, życzliwe relacje z naszym miastem, z państwem.
Wizyta była bardzo bogata w wydarzenia i spotkania. Pierwszym punktem w harmonogramie było spotkanie w Wałbrzyskim Ratuszu, gdzie Szewach Weiss osobiście odebrał z rąk prezydenta Wałbrzycha tytuł honorowego obywatela miasta Wałbrzycha, który Rada Miejska przyznała izraelskiemu politykowi przed 9 laty w 2003 roku.
Jesteśmy po spotkaniu w sali Rady Miejskiej, gdzie w imieniu nie tylko radnych tej kadencji, ale również wcześniejszych wręczyliśmy panu profesorowi tytuł honorowego obywatela miasta. Ja miałem ten zaszczyt, że to właśnie zrobiłem. Chcę przez to powiedzieć, że to była decyzja, to była wola wielu działaczy społecznych od wielu, wielu lat w Wałbrzychu. My teraz, ja również mieliśmy przywilej, żeby to osobiście wręczyć.
Szewach Weiss to przyjaciel Polski i Polaków, z urodzenia Borysławiak, po wojnie mieszkaniec Wałbrzycha. Posiada tytuł profesora nauk politycznych, był m.in. ambasadorem Izraela w Polsce oraz przewodniczącym Knesetu. Do legendy przeszły losy Szewacha Weissa w czasie Holokaustu, kiedy został ocalony przez narażającą własne życie polską rodzinę potężnych. Po latach na wniosek Szewacha Weissa rodzina ta otrzymała medal Sprawiedliwy wśród Narodów Świata.
Wałbrzych, myśmy się zakochali w Wałbrzychu. Przyjechaliśmy z Borysławia, tak jak część tutaj z was, mam tutaj sąsiadów kochanych z ulicy Zielonej i Sprawiedliwy wśród Narodów Świata z Borysławia i niestety Tadek Potężny Ekwar, nie ma go już z nami. Ja go nagrodziłem nagrodą Sprawiedliwego wśród Narodów Świata, tak, będąc przewodniczącym Instytutu Yad Vashem w tym samym czasie, kiedy byłem ambasadorem i szefem Knesetu w Izraelu.
Tęsknię za panem Hoffmanem. Tak pięknie było nam razem. Temu 10 lat, 9 lat nagrała Polska Telewizja film Czas Ambasadora pożegnalny i ja wiem, 25% tego filmu godzinnego nagraliśmy właśnie tutaj w Wałbrzychu na spotkaniu z Sprawiedliwymi wśród Narodów Świata. Nie w tej sali, wydaje mi się. Może w tej sali. Nie. To była mniejsza sala, ale tu w Wałbrzychu pewnie. Ja pamiętam wasze twarze jeszcze z tego spotkania, pojawiają się na tym filmie.
Jednym z głównych powodów przyjazdu honorowego obywatela miasta do Wałbrzycha była promocja jego najnowszej książki pod tytułem Takie buty z cholewami.
Mamy dzisiaj tą przyjemność uczestniczyć w spotkaniu w istocie autorskim w związku z wydaniem książki, która zawiera fragmenty łączące życiorys niezwykły pana profesora i nasze miasto.
Szewach Weiss podczas każdego spotkania, w którym uczestniczył, będąc w Wałbrzychu, jak sam podkreślał, za każdym razem starał się rozmawiać na inne tematy, tak aby nigdzie się nie powtarzać.
Bardzo miło mi jest tutaj spotkać się z wami. Szczerze powiedziawszy, to jest moje piąte spotkanie dzisiaj w Wałbrzychu. Pan prezydent postanowił stworzyć nowego Stachanowica. To ja <laughs> od rana, wow, wow, wow. A miałem zaszczyt spotkać waszą młodzież. I ja tak postanowiłem, że na każdym spotkaniu zwrócę się do innego tematu.
Jednym z tematów wiodących podczas spotkania w Bibliotece pod Atlantami były wspomnienia z lat okupacji, ale również z okresu, kiedy mieszkał w Wałbrzychu przy ulicy 11 listopada 115 na trzecim piętrze kamienicy. Nie był jednak w stanie przypomnieć sobie adresu, pod którym mieścił się sklep ogólnospożywczy jego rodziców.
To zawsze takie sprawy duchowe, jednak pamięci o moim kochanym Wałbrzychu, w którym byłem krótki czas, ale mogłem być więcej, jakby nie różne zjawiska, to ja wiem, może moi rodzice by w ogóle zostali w Wałbrzychu, ale tak się stało, że myśmy wyjechali stąd. Ale pamięć jest bardzo, bardzo taka wyraźna. Ja nawet zapamiętałem tą ulicę, na której mieszkałem, numer mieszkania i trzecie piętro. Jeszcze szukamy to miejsce, w którym mój tato miał sklep ogólnospożywczy i tak dalej. Było coś takiego, taki trochę okrągły dom, kamienica taka.
Z pomocą przyszedł Henryk Gołębiewski, będący na sali. Drogą dedukcji określił prawdopodobne miejsce, gdzie mógłby kiedyś znajdować się sklep.
Mój rodowód wałbrzyski to 66 lat. A więc walor wcześniejszego urodzenia podkreślam dlatego, żeby wyeksponować pewne domniemanie co do sklepu.
Że sklep rotundowy spożywczy usytuowany jest obecnie też u zbiegu ulic Piłsudskiego i Namysłowskiego.
Tak, ulica Piłsudska, pamiętam, tak.
Właśnie. I wydaje mi się, że to w tym miejscu pana tato miał sklep.
To mojego tato. Tak. Miał wspólnika też tam.
Tak.
Tak. I wyjechali oboje razem.
Bo to jest jedyny chyba sklep w Wałbrzychu, który jest taki rotundowy.
Tak, tak. Ja teraz pamiętam ulica Piłsudska, to mi się...
No właśnie.
Szewach Weiss oczarował publiczność, która go słuchała. Swoimi słowami opowiedział historię narodu żydowskiego w XX wieku. Określił ją w czterech etapach. Tu, tam na wschodzie, tam w innych krajach oraz tam Jerozolima. Określił te cztery kierunki jako mapę duchowej migracji historii żydowskiej.
Mnie się wydaje, że można opowiedzieć o historii narodu żydowskiego, używać jak kompas cztery kierunki. Jeden kierunek to tu. Zostajemy tu. Żydzi przed wojną, było ich wielu w Polsce, 3,5 miliona. Bundyści. Polska jest naszą ojczyzną. My należymy do polskiego narodu, z żydowskiego mojżeszowego pochodzenia. My byśmy żądali tylko autonomię kultury i nauk, nie więcej. My mamy swój język jidysz, nie hebrajski, bo to jest europejski język. Jaki europejski? Pół słów jidysz to hebrajski, ale niech będzie tak. No, niemieckie słowa bardzo dużo, trochę polskich słów i tak dalej. To była jedna grupa. Ich było bardzo dużo. Bundystów było dużo. Druga grupa mówi tam, na wschodzie, Jerozolima, ale jeszcze nie. Czekamy na Mesjasza. Jeszcze nie. Mesjasz to jest cudna idea. Kiedy przyjdzie Mesjasz? Kiedy świat będzie sprawiedliwy. Kiedy przyjdzie Mesjasz? Kiedy na świecie będzie pokój. Kiedy przyjdzie Mesjasz? Kiedy wszyscy ludzie będą niewolnikami w cudzysłowie Boga. Ciekawa sprawa, bo kiedy przyjdzie Mesjasz, tak mówi Izaja, do Jerozolimy przyjdą wszyscy. Wajnaharu elav kol goim. Goim to są narody. Chociaż Żyd w Polsce na Polaka powiedział goj. A gojka to Polka, tak? Znaczy inny naród, ale goim. Ja bym szczerze powiedział, że do dzisiaj nie bardzo rozumiem, chociaż rozumiem, że to jest bardzo głęboka idea. Bo ta idea jest duchowa, ale ona pochodzi jeszcze z czegoś.
Jakby było okropnie Żydom, to by jednak chcieli uciec stąd. Czekali, bo na końcu było dość wygodnie. Właśnie w Polsce. No, czekamy jeszcze. Do II światowej wojny w Polsce było dość wygodnie albo bardzo wygodnie, kochani. Trzeba myśleć o tym. Trzeci kierunek to tam. Już nie tu. Gdzie tam? Ameryka, Kanada, Australia, Francja, Niemcy, nie wiedząc jeszcze, co będzie w Niemczech. Południowa Ameryka, Południowa Afryka. Ja, będąc przewodniczącym Knesetu, myśmy mieli różne delegacje, tam zbieraliśmy trochę pieniędzy, przeważnie w czasie, kiedy zaczęła się ogromna migracja z Rosji, to się nazywa Alija. I trzeba było pieniędzy i z Ukrainy. Bardzo dużo Żydów przyjechało do nas z Ukrainy, z Kijowa i z różnych miejsc. W 90 roku, 91, 3, 8, 12 lat, cały czas. I trzeba było na absorpcji, na pracy. To ja wyjechałem kilka razy w imieniu państwa jako przewodniczący Knesetu i byłem na przykład w Kostaryce, bo myśmy wiedzieli, że tam jest dość dużo zamożnych Żydów. Kostaryka, Gwatemala, piękne, przecudne dwa państewka. Nie wiem, kto jest piękniejszy, ale wow. W Kostaryce powiedział mi ambasador, że służył w czterech krajach. Wtedy on służył w Paragwaju, nie, Ekwadorze, Peru, Kostaryka, Gwatemala. Jakow Cohen był moim studentem kiedyś. On mi powiedział, mamy problem w Kostaryce, mamy dwie gminy żydowskie. Kostaryka, taka maciupka, maleńka, mikroskopiczna. W ogóle tam nie ma adresów. Kostaryka, tam jest trzeci dom od czerwonej poczty. Tak się pisze adresy tam. Intymne, przecudne państwo. On powiedział, jaki problem? Mamy tu gminę Żydów z Niemiec i mamy gminę Żydów z Polski, z Chorzela. No co będzie? Powiedziałem, okej, ja będę przemawiał tam z tymi, będę rozmawiał, spotykał się z Żydami z Niemiec po angielsku. A co zrobimy z Chorzelem? Powiedział mi albo jidysz, albo po polsku. Kostaryka. To są Żydzi, że mówią tam, gdzieś, wędrujemy. Szukamy lepsze miejsce. Albo uciekamy od gorszego miejsca. A czwarta grupa, tam, Jerozolima, ale już, natychmiast.
To jest mapa duchowa, mapa migracji historii żydowskiej. Tak? To my tu w Wałbrzychu w jakiejś sytuacji niewyraźnej postanowiliśmy, że to będzie tam, dokładnie w Palestynie. Jak? Rodzice prawdopodobnie by zostali w Polsce. Ja pamiętam, kiedy rodzice przyjechali do Izraela w 52 roku, ja już byłem weteranem, już byłem 7 lat, bo ja przyjechałem pierwszym, jako dziecko, z taką aliją dzieci. Każda książka polska. W każdym tygodniku fryzjera czy u dentysty. Dzisiaj byłem u dentysty. Prezydent miasta wysłał mi, spadła mi korona. Panie prezydencie, on mi tak zrobił to pięknie. Marcelo, jak? Marcelo, Anio, jak się nazywa ten lekarz? Tu, Lorenz. Proszę Lorenz, oj, taki fajny człowiek. Ja tak gadu, gadu i spadnie korona. Ale już przepiona. Wszystko tu. A tą ranę dzisiaj banda zrobił mi profesor, że jest prezydentem miasta. Ja przedwczoraj miałem operacyjki, także ja wyjeżdżam stąd 100%. I wracam tam.
Jednak pomimo swojej emigracji do Palestyny oraz zaangażowania w tworzenie państwa izraelskiego i ożywionej działalności politycznej, Szewach Weiss wielokrotnie dawał wyraz przywiązania do kraju swojego dzieciństwa. Nie omieszkał o tym również wspomnieć Roman Szełemej, podkreślając, że Szewach Weiss to osoba, która łączy, a nie dzieli nasze społeczeństwa.
Jest pan profesor osobą, osobistością, instytucją, która przede wszystkim łączy, mimo tego, że tak łączy dzieje, które tak trudno czasami byłoby połączyć, a jednak udaje się. Jest ambasadorem Izraela w Polsce, był i jest, i ambasadorem Polski na całym świecie. Wiem, jestem o tym przekonany, że jest również ambasadorem Wałbrzycha w Europie, w Polsce i na całym świecie. I za to panu profesorowi bardzo dziękuję.
A co na temat znanego izraelskiego polityka sądzą mieszkańcy Wałbrzycha?
Pierwsze spotkanie to ja już tu miałam w Wałbrzychu kilka razy. On się strasznie cieszy, kiedy nas w ogóle zobaczy. Widział pan jego reakcję, moi sąsiedzi z Zielonej ulicy.
Nie stara się trudne problemy odrzucać od siebie i owijać w bawełnę. No.
Bardzo mili sąsiedzi nasi. Zawsze przychodziliśmy, ja z jego siostrą Milą, po prostu do jednej szkoły chodziłam, stąd znaliśmy się bardzo dobrze, bo codziennieśmy się spotykali. I rodzice nasi też znali, bo moi rodzice mieli sklep i oni też mieli sklep. A to jest moja siostra, najmłodsza, to ona już Szewacha Weissa nie zna.
Samo dobro, proszę pana. Samo dobro, miły, serdeczny, otwarty człowiek. No. Nasz jakiś sympatyczny sąsiad jeszcze z Kresu.
No a jego wykłady w Warszawie jak?
Wykłady są niezwykle interesujące. Młodzież się garnie na te jego wykłady. Nie ma pustych auli wtedy, kiedy on wykłada. A poza tym, tak nie wiem, czy Państwo wiecie, jest doktorem honoris causa Uniwersytetu Warszawskiego, Wyższej Szkoły Psychologii Społecznej, Uniwersytetu w Częstochowie, nie, przepraszam, nie w Częstochowie, w Opolu. Także, że młodzież go po prostu uwielbia.
Jak się okazało, każda z obecnych na sali osób była zachwycona gościem. Na koniec spotkania Szewach Weiss składał podpisy na swoich książkach. Kolejka była bardzo długa.
Blisko 800 skontrolowanych pojazdów, 15 kierowców pod wpływem alkoholu oraz kilkadziesiąt zabranych dowodów rejestracyjnych. To bilans policyjnej akcji Znicz przeprowadzonej w naszym mieście.
15 nietrzeźwych kierowców i ponad 20 zatrzymanych dowodów rejestracyjnych. To statystyki policyjnej akcji Znicz, która odbywała się w powiecie wałbrzyskim. Przez 5 dni funkcjonariusze pilnowali porządku na głównych szlakach komunikacyjnych oraz w pobliżu cmentarzy. Funkcjonariusze wałbrzyskiej drogówki skontrolowali blisko 800 pojazdów. Nie obyło się bez kierowców, którzy za kółko wsiedli na tak zwanym podwójnym gazie. Wiele do życzenia w paru dziesięciu przypadkach pozostawiał także stan techniczny pojazdów. Funkcjonariusze mieli zatem pełne ręce roboty.
Zatrzymali 15 nietrzeźwych kierujących, którym zatrzymano 7 praw jazdy. Dokonali zatrzymania 23 dowodów rejestracyjnych. Związane to głównie było ze złym stanem technicznym pojazdów.
Pomimo zwiększonego natężenia ruch na wałbrzyskich drogach odbywał się płynnie. W powiecie przez okres świąteczny doszło do 2 wypadków, 3 osoby zostały ranne, na szczęście nikt poważnie nie ucierpiał. Do dość spokojnych świąt przyczynili się również sami drogowcy i piesi, którzy słuchali zaleceń funkcjonariuszy porządkowych oraz policjantów z wałbrzyskiej drogówki.
1 stycznia 2013 roku w Wałbrzychu zajdą duże zmiany, które nie obędą się tradycyjnie bez problemów. Wśród nich będzie Powiatowy Urząd Pracy, który prawdopodobnie zostanie podzielony na powiat grodzki i ziemski.
Pod kogo podlegać będzie Powiatowy Urząd Pracy po 1 stycznia 2013 roku, gdy Wałbrzych odzyska prawa grodzkie? Starostwo powiatowe wciąż czeka na decyzję ze strony Ministerstwa Administracji i Cyfryzacji. Możliwe, że placówka zajmująca się osobami bezrobotnymi w naszym regionie zostanie podzielona pomiędzy powiat grodzki i ziemski. Organem nadzorczym dla Urzędu Pracy dotychczas było Starostwo Powiatowe. Nie wiadomo jednak, jak ta sytuacja będzie wyglądała po odzyskaniu przez Wałbrzych praw grodzkich. Zdaniem radnych powiatu przekazanie wszystkich zadań Urzędu Pracy do miasta może odbić się negatywnie na klientach placówki. Starostwo chciałoby zatem, aby pozostawić mu jego prowadzenie bądź podzielić obowiązki pomiędzy nowy powiat ziemski i grodzki. Urząd Miejski na zmiany patrzy jednak z optymizmem. Przejęcie placówki zajmującej się bezrobotnymi da mu możliwość wpływania na rynek pracy oraz polepszenia kontaktów z regionalnymi przedsiębiorcami.
Obie strony czekają teraz na decyzję Ministerstwa Administracji i Cyfryzacji.
Na tym kończymy dzisiejsze wydanie informacji. Ja się z Państwem żegnam i tradycyjnie zapraszam na nowe już jutro. Do zobaczenia.